Cześć! Dzisiaj założymy dodatkowe oświetlenie na prawego mojego gmola. Jest to przydatne zwłaszcza podczas nocnych przejażdżek, tak aby wiedzieć trochę więcej, co się dzieje wokół motocykla. Aby to zrobić, sprezentowałem sobie jedną lampę z homologacją oczywiście i teraz muszę dostać się do klosza, przedłużyć kable, tak aby dało się połączyć do sterownika, który ostatnio wykonaliśmy. Jak widać, kable od lampy są relatywnie krótkie. Musimy przedłużyć. Aby to zrobić, bierzemy dwa przewody o odpowiednim przekroju i po prostu lutujemy. Ewentualnie można zrobić to na złączki, aczkolwiek lutowanie zawsze jest pewniejsze. Ten etap mamy zamknięty. Teraz przeciągnijmy kable przez przepust w lampie, załóżmy klosz. Zróbmy to tak, aby luty pozostały w środku, zawsze to będzie lepiej wyglądało, a i będzie mniej narażone na wilgoć. Po przeciągnięciu kabelka oznaczam jeszcze sobie tylko biegun ujemny i możemy dalej myśleć, jak zmontować to. Ja użyłem wieszaka, który wydrukowałem sobie na drukarce trzy D. Jeżeli chcielibyście skorzystać z mojego modelu, nie ma problemu, dajcie znać w komentarzu.
Żeby przy montażu się nie wkurzać, sprawdźmy jeszcze, czy na pewno lampka działa. Tak, widzimy, że miga. Super. Jeszcze ostatnia czynność na stole to przygotowanie odpowiednich końcówek na kablach. Oczywiście końcówki muszą pasować. Ja sobie tak przygotowałem, żeby mi pasowało do tego sterownika, który ostatnio zamontowaliśmy, wraz z łącznikiem, który już mam zamontowany na motocyklu. No dobra, to pora dorwać się do mojego prawego jajka. Śrubki powykręcane, więc pora zdjąć obudowę i zobaczyć, jak to w środku wygląda. Najpierw sobie przetestujemy, czy na pewno te dwa przewody, które mam u siebie zostawione, to są przewody od przełącznika. Czyli za pomocą miernika sprawdzimy, czy przepuszcza napięcie, czy nie przepuszcza tego napięcia, czy działa jak powinien. Jak widać, cykając na przełączniku od kierownicy, patrzymy na wskazania miernika. W moim przypadku może w tym kadrze nie do końca to widać, ale widzimy, że pojawiają się cyferki albo pokazuje się, że jest przerwa w obwodzie. Załóżmy jeszcze końcówki na kabelki od przełącznika, tak aby nigdzie nie było jakiegoś zwarcia i spróbujmy to razem spiąć. U mnie będzie cały reflektor sterowany masą, czyli kabel plus dwanaście podpinam bezpośrednio do reflektora, a masa będzie przerywana przez przełącznik na kierownicy.
Jeszcze może założymy trochę taśmy takiej e, tekstylnej, izolacyjnej na gmola, żeby nie porysować przy montażu całej opaski. Teraz czas na złożenie prawego jajka, przykręcenie wszystkich śrubek i spróbujemy umiejscowić reflektor na gmolu. Uchwyt założony, reflektor na miejscu. Sprawdźmy, jak właściwie to świeci. No to włączamy światła mijania. Teraz długie. Jeszcze raz mijania. Dodajmy reflektor. Różnica znaczna, widać, że prawa strona jest dużo bardziej doświetlona. Trzeba będzie jeszcze na trasie sprawdzić, czy nie oślepiamy jakimś przypadkiem kogoś naprzeciwko. Wstępnie wydaje się, że jest ok. Na koniec zobaczmy, jak sam reflektor sobie radzi w ciemności. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć!